Powiedz mi, czy to ty masz uzależnienie, którego jeszcze od jakiegoś czasu chciałeś się pozbyć, więc próbowałeś już naprawdę wiele sposobów, próbowałeś pewnie rzucić to kompletnie i jak zwykle się nie udało, a potem stwierdziłeś, że w sumie to nie ma sensu i że zrobisz to kiedy indziej. Dalej cały czas robisz ten zły nawyk i stajesz się cały czas jeszcze bardziej uzależniony. Myślisz sobie, że nie jest to żaden problem i że w sumie to nic wielkiego się nie dzieje. A gdy kilka lat później zauważasz, że to faktycznie jest problemem i że musisz przestać, to nie jesteś w stanie. Tak bardzo zaprogramowałeś swój mózg do tego uzależnienia, że to stało się częścią ciebie, bez której nie możesz żyć. Teraz nie potrafisz wyjść z tego uzależnienia i nie jesteś w stanie pozbyć się tej części siebie. Czujesz się naprawdę okropnie, patrząc na to, co zrobił tobie twój młodszy ja. Kiedy jest ktoś, kto na pewno tak się nie czuje. On rozumie to, że uzależnienia to naprawdę wielki problem i że można się uzależnić dosłownie od wszystkiego w dzisiejszych czasach. Dlatego więc, gdy miał jakieś uzależnienia, to starał się z nimi rozprawić tak szybko, jak to jest możliwe, bo rozumie to, że jeśli by się tego trzymał, to to tylko i wyłącznie pogorszyłoby sprawę. A kiedy widzisz jego Instagrama kilka lat później, to widzisz dokładnie wszystko, czego zawsze chciałeś w swoim życiu. Pytaniem jest, co jeśli mógłbyś stać się tym gościem? Jeśli jesteś tutaj nowy, to pozwól mi, że ci się przedstawię, więc ja mam na imię Dawit i pomagam ludziom żyć lepszym, szczęśliwszym i bardziej produktywnym życiem. Ale teraz pewnie zadasz sobie pytanie, dlaczego w ogóle powinienem cię posłuchać? No więc pozwól mi, że opowiem ci moją historię. Ja kiedyś byłem bardzo mocno uzależniony od wielu rzeczy. Były to te wszystkie rzeczy, od których tak właściwie wszyscy w dzisiejszych czasach są uzależnieni, czyli śmieciowe jedzenie, pornografia, gry wideo, telefon, social media, głaskanie Niemca i było tego jeszcze kilka. Przez wiele lat mojego życia nie byłem w stanie się tego pozbyć, nie byłem w stanie wyleczyć tych wszystkich uzależnień i było to naprawdę dla mnie bardzo trudne. Ale w pewnym momencie mojego życia zdałem sobie sprawę, że to naprawdę jest problemem i że muszę faktycznie coś z tym zrobić. No więc po około roku próbowania pokonania tych wszystkich uzależnień, na szczęście udało mi się to zrobić. Teraz jestem kompletnie uwolniony od wszystkich uzależnień, które kiedykolwiek miałem. Jak to zrobiłem? No, pozwól mi, że ci to pokażę. Na początku zaczniemy od chwili teorii faktycznie tego, jak działa uzależnienie, bo to pomoże nam zastosować rzeczy, o których będę mówił w dzisiejszym filmie. Więc pierwszą rzeczą, od której chciałem zacząć, to zacząć od tego, jak faktycznie działa uzależnienie i dlaczego w ogóle jesteśmy uzależnieni. Więc, więc uzależnienie to właściwie tylko i wyłącznie skoki dopaminy w naszym mózgu. Więc mamy tutaj tą linię bazową, nie? Tu jest ta linia bazowa. Co się dzieje, to ta linia bazowa to jest ten nasz punkt startowy, od którego zaczynamy. I na przykład powiedzmy, że wchodzisz do sklepu i widzisz swojego ulubionego batona, nie? I myślisz sobie, o, ale bym sobie go zjadł. Co się dzieje, to twoja dopamina skacze w górę. Z tego powodu, że czujesz się taki podekscytowany, czujesz się taki może można powiedzieć podjarany, że o, ale sobie zjem tego batona, nie? I tak skacze trochę w górę i co się dzieje, to później ta dopamina spada ni- nisko i spada pod tą linię bazową. I co się wtedy dzieje, to masz to takie pożądanie, żeby faktycznie zjeść tego batona. Tworzy się ślina w twoich ustach i po prostu myślisz sobie, o, ale to zjem, ale to zjem, nie? Więc to jest ten pierwszy spadek. Co się później dzieje, to drugim spadkiem dopaminy jest na przykład wzięcie tego batona do swojej ręki. Trzecim jest zaniesienie go do wózka, czwartym jest położenie go do wózka, piątym jest podejście do kasy, szóstym jest powiedzmy zapłacenie, siódmym jest, nie wiem, wejście do auta, ósmym jest odpakowanie batona i później dopiero, co się dzieje przy tym ósmym spadku, to ona wystrzeliwuje w górę ta dopamina i co się później dzieje, gdy skończysz jeść tego batona, to ona spada w dół, na sam dół i spada nisko pod linię bazową. I teraz co się dzieje, gdy masz tą pod tą linię bazową, nie? To twoje ciało i twój mózg myślą, jakby nie osiągnęły celu, którego chciały. I co się znowu dzieje, to ty jesteś tu, twoja linia bazowa jest tu, nie? I co się dzieje, to twoje ciało myśli, jakby no już no, nie osiągnęło tego, czego chciało osiągnąć. I co się dzieje, to twoje ciało myśli sobie, hmm, no skoro nie osiągnąłem tego, czego chciałem osiągnąć, to muszę zjeść tego więcej. Więc twoje ciało znowu ma to pożądanie, żeby zjeść to śmieciowe jedzenie, czy obejrzeć jakiś film dla dorosłych albo cokolwiek. I co się później dzieje, to po prostu masz to pożądanie, nie? I znowu spada w dół, w dół, w dół, w dół, aż w końcu to zjesz, wystrzeliwuje w górę i spada jeszcze niżej. Nie na ten poziom, co tu miałeś, nie? Tylko jeszcze niżej. Jeszcze chciałem pogadać o takim jednym koncepcie, więc jest to to, że ty jesteś ogrodem, czy twój umysł jest ogrodem, a twoje nawyki są takimi drzewami, które tam sadzisz. Więc możesz sadzić zielone i oczywiście czerwone drzewa. I zielone to są te takie dobre nawyki, a te czerwone to są oczywiście te złe nawyki, których chcesz się pozbyć. Więc co się dzieje, gdy sadzisz to czerwone drzewo, to za każdym razem, gdy robisz jakiś zły nawyk, to po prostu podlewasz to drzewo, nie? Ale za każdym razem też, gdy robisz jakiś dobry nawyk, czyli na przykład idziesz biegać, idziesz na siłownię, cokolwiek, to po prostu podlewasz to zielone drzewo. I co się dzieje, to jeśli ty podlejesz te czerwone drzewo tak dużo razy, że po prostu staje się ono bardzo, bardzo silne, to im dłużej będziesz to robić, tym ciężej będzie ci pozbyć się tego drzewa z twojego ogrodu. I właśnie dlatego chcę ci powiedzieć, że teraz jest najlepszy czas na to, żebyś pokonał swoje uzależnienie. Nie jutro, nie pojutrze, nie za tydzień, nie za dwa, tylko teraz. Bo nawet jeśli spróbujesz jutro, to jutro to drzewo będzie silniejsze niż dzisiaj. Pojutrze będzie jeszcze silniejsze, za tydzień będzie jeszcze silniejsze, za dwa naprawdę o wiele silniejsze. I im dłużej będziesz podlewał to drzewo, to tym trudniej będzie ci je wyrwać. A nawet jeśli zetniesz je siekierą, to tak czy siak zostaną ci korzenie, których naprawdę bardzo trudno się pozbyć. Skoro teraz już pokryliśmy to, jak działa uzależnienie, to teraz pozwól mi, że pokażę ci, jak możesz faktycznie pokonać swoje uzależnienie. Teraz musimy faktycznie pokonać swoje uzależnienie. Ta walka nie będzie prosta, ale jeśli faktycznie chcesz wyjść ze swojego uzależnienia, to gwarantuję ci, że ją wygrasz. Więc teraz przejdźmy do tego, jak faktycznie możesz pozbyć się swojego uzależnienia. Więc pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to oczywiście zmienić twoją osobowość. Więc teraz, dlaczego w ogóle to jest takie ważne i dlaczego powinniśmy to robić? No więc powinniśmy to robić z tego powodu, że nasza psychologia dyktuje nasze zachowanie. To jest tak, jakbyś miał marionetkę i tego takiego gościa, który kontroluje tę marionetkę. Twoja psychologia jest takim, tym, tą ręką, która kontroluje tą marionetkę, a twoja postać, czyli twoje ciało tak właściwie, jest tą marionetką. I właśnie musisz zdać sobie sprawę, że Jeśli masz złego mistrza tej marionetki, czy jak to tam nazwać, no to marionetka też będzie źle tańczyć. Bo jeśli wierzysz w coś, to tak będzie wyglądać twoja rzeczywistość. I zaraz wyjaśnię, o co chodzi. Więc teraz jak działają przekonania? Przekonanie to jest taka postrzegana prawda. Chodzi o, że to jest zdanie postrzeganej prawdy. Więc na przykład powiedzmy, że jedna osoba wierzy, że sprzedaż jest trudna. I teraz jeśli ona wierzy, że sprzedaż jest trudna, no to tak to jest subiektywna prawda, którą oni mają w głowie, nie? Którą ta osoba ma w głowie. Ale taką prawdziwą prawdą jest to, że sprzedaż jest tak właściwie łatwa, nie? Ale jedynie sprzedaż będzie trudna wtedy, gdy będziesz wierzył, że jest trudna. Bo jeśli wierzysz, że jest trudna, to sprawisz, że będzie trudna. Mianowicie nasze przekonania działają jak takie wagi. Wyobraź sobie taką wagę i po lewej i po prawej masz takie koszyczki, na które możesz wrzucić tam kamień czy coś. I po prostu za każdym razem, gdy masz jakiekolwiek negatywne albo pozytywne doświadczenie, to wrzucasz kamień na jedną z tych stron. I na przykład powiedzmy, że wbijasz na spotkanie jakieś tam sprzedażowe i co się dzieje, to koleś mówi ci, że na przykład o no nie kupię, zaczyna cię wyzywać, zaczyna ci mówić, że jesteś po prostu jakiś okropny i po prostu, że nie umiesz sprzedawać i tak dalej. To co się dzieje, to wrzucasz ten czerwony kamień na tą negatywną stronę, nie? Czyli po lewej. I co się dzieje, to to zaczyna się przechylać na tą stronę. I co się dzieje, to ty w to wierzysz. Z tego powodu, że to jest na tej stronie. I teraz nasze przekonania działają jak takie, jak taka soczewka, można powiedzieć. Bo mianowicie co się dzieje, gdy mamy tą soczewkę, to zaczynamy widzieć świat przez tą soczewkę. Jeśli na przykład twierdzisz, że jakiś tam prezydent jest głupi, nie? To jeśli ty w to wierzysz, to co się stanie, to na przykład przeczytasz coś na gazecie, że powiedzmy, że ten prezydent jest bardzo, bardzo mądry i tak dalej, że naprawdę podejmuje dobre decyzje, to ty widzisz to przez tą soczewkę, że on jest jakiś głupi, nie? I co się dzieje, to tak jakbyś zmieniał to te słowa w swojej głowie. To tak jakbyś faktycznie tak przeczytał to i zamiast pisać tam na przykład podejmuje dobre decyzje, podejmuje fantastyczne decyzje, jest bardzo mądry, to tam widzisz, jest bardzo głupi, podejmuje złe decyzje, jest naprawdę jakimś tam, nie wiem, złym prezydentem dla kraju i tak dalej. I po prostu ty widzisz to z tego powodu, że filtrujesz to przez tą soczewkę. Więc teraz pewnie zadasz sobie pytanie, no dobra, ale no to skoro miałem złe doświadczenia, to jak mogę zmienić moje przekonania? I tutaj wchodzi w grę nasza wyobraźnia. Więc teraz, co chcę, żebyś zrobił, to żebyś wyobraził sobie jakieś takie zdarzenie, w którym czułeś się strasznie tak cringe, nie? Wiesz, o co chodzi, że tak, taki wstyd czujesz w środku tego, że po prostu cię skręca, nie? Wyobraź to sobie, wyobraź sobie to zdarzenie. I co się dzieje po chwili? Zaczynasz czuć, jakbyś tam był. Zaczynasz czuć te takie uczucie, o, ale mnie skręca, nie? Po prostu, <laughs> że czujesz ten taki wstyd w środku. Dlaczego? Z tego powodu, że jesteśmy w stanie tak właściwie tworzyć doświadczenia naszą wyobraźnią. Więc teraz twoim krokiem działania jest wziąć kartkę papieru i zapisać na niej to, jak wyglądałoby twoje życie, jeśli pozbyłbyś się twojego uzależnienia. Jakbyś się czuł każdego dnia, jakbyś chodził, jakbyś oddychał każdego dnia. Co byś robił? Jakie zachowanie byś miał? Więc teraz chciałem pogadać o kilku przekonaniach, które faktycznie musisz mieć, żeby pokonać swoje uzależnienie. No bo jeśli masz złe przekonania i twierdzisz, że na przykład o, moje uzależnienie nie jest problemem i że nie muszę się go pozbywać, no to się go nie pozbędziesz, nie? Więc pierwszym z nich jest to, żebyś zdał sobie sprawę, że faktycznie twoje uzależnienie jest problemem. I gdy no, zdasz sobie sprawę z tego, że jest problemem, no to po prostu zaczniesz widzieć to, co się dzieje. Zaczniesz widzieć konsekwencje swoich działań. I drugim jest to, żebyś zdał sobie sprawę, że tak właściwie to twoje uzależnienie jest ohydne i że musisz przestać to sobie robić. Jeszcze jedno może być, że na przykład wychodzenie z uzależnienia jest łatwe. Te przekonanie myślę, że jest bardzo, bardzo ważne z tego powodu, że no jeśli twierdzisz, że to jest trudne, to sprawisz, że to będzie dla ciebie trudne. Ale musisz też zidentyfikować swoje przekonania i faktycznie tak dowiedzieć się, jakie ty masz przekonania dotyczące swojego uzależnienia. Bo jeśli będziesz miał tylko na przykład te trzy przekonania, o których teraz gadałem, a na przykład będziesz miał siedem, których, nie wiem, nie potrafisz jakoś tak zmienić, to oczywiście, że dalej będziesz miał ten zły nawyk, oczywiście, że dalej będziesz miał to uzależnienie. Więc teraz twoim krokiem działania będzie to, żebyś wziął kartkę papieru i zapisał na niej to, jakie masz przekonania dotyczące swojego uzależnienia. Wypisz je wszystkie i jeszcze jedną rzecz, którą napisz, to napisz dokładnie to, co się stanie, jeśli nie przestaniesz robić swojego uzależnienia. Jak będzie wyglądać twoja przyszłość, jeśli nie przestaniesz jeść tego śmieciowego jedzenia, albo nie przestaniesz palić, albo nie przestaniesz oglądać filmów dla dorosłych, jak to będzie wyglądać, co się będzie działo. Więc teraz przejdźmy do tego, jak faktycznie pokonać uzależnienie i jak faktycznie pokonać to pożądanie, żeby zrobić jakiś zły nawyk. Więc tak jak wcześniej na początku mówiłem, to na początku mamy ten skok takiej dopaminy, że mamy tą ekscytację, że o, że mogę zjeść tego batona albo coś takiego. Tego akurat nie jesteś w stanie zbytnio kontrolować, no bo ten sygnał akurat sam przyjdzie do ciebie. Więc co możemy kontrolować, to możemy kontrolować to, co robimy. Możemy kontrolować nasze działania. Więc kiedykolwiek poczujesz to pierwsze pożądanie, żeby coś zrobić, żeby zrobić jakieś działanie w kierunku tego złego nawyku, czyli na przykład powiedzmy widzisz jakiegoś batona i nagle chcesz go zjeść. Co się dzieje, to gdy twoja dopamina spadnie o trochę pod tą linię bazową i zostanie na tym poziomie, wtedy mówisz sobie głośno i wyraźnie nie. I po prostu wracasz do tego, co robiłeś. I co się stanie po trzech, czterech, pięciu minutach? Twoja dopamina wróci na poziom bazowy, na tą linię bazową i już nie będziesz chciał tego jeść. Więc twoim krokiem działania jest to, żeby wziąć to i zacząć to stosować, kiedykolwiek będziesz miał jakiekolwiek pożądanie, żeby zrobić jakikolwiek zły nawyk. Jeszcze na koniec zrobimy szybką wizualizację, która doda ci trochę motywacji, żebyś podjął działanie na podstawie tego, co mówiłem w dzisiejszym filmie, więc zamknij swoje oczy i wyobraź sobie życie bez twojego uzależnienia. Kompletnie jesteś wolny od niego i w końcu masz to ciało, którego zawsze chciałeś i czujesz się naprawdę bardzo silny. Czujesz się naprawdę fantastycznie, masz sześciopak jakiś Herkules, po prostu czujesz się silny, czujesz się zdrowy, czujesz się mobilny i czujesz się naprawdę fantastycznie. I widzisz, idziesz do sklepu, widzisz to, od czego byłeś uzależniony i myślisz sobie, nie, już nie jestem tą osobą. Więc bierzesz wodę, kupujesz wodę, wychodzisz ze sklepu i myślisz sobie, że jesteś kompletnie kimś nowym i że już nie jesteś uzależniony. Możesz otworzyć swoje oczy. Także no, to byłoby dzisiaj na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że Ci pomógł. Jeśli ten film Ci się spodobał, to na pewno spodoba Ci się też ten i pamiętaj, że najlepszym momentem na zmianie Twojego życia było wczoraj, a drugim najlepszym momentem jest teraz.